Cały czas nie wiemy, kto drugi, kto trzeci, ale wszystko wskazuje na to, proszę Państwa, że mamy historyczny pierwszy dla Polski medal dla drużyny skoczków narciarskich, medal Mistrzostw Świata. Coś niesamowitego. Były problemy z systemem komputerowym. Prawdopodobnie chodziło o skok Andersa Bardala z pierwszej serii. Tam były obniżane belki startowe. Jemu zaliczono skok z dwudziestej, a skakał z dwudziestej pierwszej. Takie informacje do nas dochodziły. Mamy brązowy medal. Coś niesamowitego. Niesamowite.
Niesamowite, ale to tak się nam troszeczkę należało. Przecież tak dobrze nasi zawodnicy skakali.
Ale o tym, o tym mówili Adam Małysz, Kamil Stoch. Oni już tutaj dosłownie pięć minut temu cieszyli się bardzo, kiedy ta informacja po raz pierwszy do nich dotarła, ale no czekaliśmy na oficjalne potwierdzenie.
Tak, oni już wiedzą.
Teraz to oficjalne potwierdzenie jest, wydaje się, szanowni państwo, w stu procentach i mamy
Niesamowita.
Dobra.
brązowy medal, pierwszy medal dla polskiej drużyny skoczków narciarskich. Przenosimy się do Sebastiana Szczęsnego, bo tam jest drużyna, tam jest Adam Małysz.
Cudownie.
Obok mnie e, drużyna brązowa, e, brązowi medaliści Mistrzostw Świata w konkursie drużynowym. Panowie, kamień spadł z serca, co?
No nawet nie mów, nie, nie, nie. Ach, no mu powiedziałem, że musimy mieć ten medal, że to jest niemożliwe, no wy- zrobiliśmy wszystko. Każdy naprawdę dał z siebie wszystko i... Ach, jest! Jest, jest!
Panowie, marzenia się spełniają, powtarzamy tutaj to na skoczni w polskim przypadku naprawdę bardzo często, ale to ta także nasza wielka radość. Macie medal Mistrzostw Świata.
Ja już nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć, po prostu się cieszę.
Maciek,
Ty, co ja?
nie, Maciek, e, powiedz, jak ty odbierałeś to gigantyczne zamieszanie, jakie tu powstało, drodzy państwo, bowiem e, najpierw informacja o czwartym, potem długo, długo nic, zdawkowe informacje o tym, że jednak ten brąz mamy, nerwy ogromne, chyba większe jak przed samym startem.
Szczerze mówiąc, jakoś spokojnie do tego podeszłem. To już nie zależało ode mnie, to już zależało od sędziów. Wiadomo, że miałem nadzieję na medale, no nic nie mogłem tutaj zmienić. To, co, to, co mogłem zrobić, robiłem na skoczni. No, gdyby ten pierwszy skok był lepszy, to nie trzeba było czekać na punkty za belkę.
Congrats. Nice.
Dankeschön.
A tutaj Gregor Schlierenzauer, die Weltmeister, Gregor, gratuliere, gratuliere und Bronze für Polen.
Ja, unglaublich. Also für uns schön, für Polen schön. Ja, äh, sehr schöne, spannende Wettkampf.
Dankeschön und gratuliere. Gregor Schlierenzauer, który